Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej Ewangelii usłyszymy historię, jak Pan Jezus w Kafarnaum naucza wobec Żydów. Jego słowa padają na bardzo podatny grunt. Żydzi są zdziwieni, zadziwieni słowami, które wypowiada Pan Jezus. Zadają sobie pytanie, skąd jest ta moc właśnie, która bije od Pana Jezusa. Drodzy, jest to dobra okazja do tego, abyśmy zastanowili się nad tajemnicą słowa, które wypowiada Pan Jezus. Ono samo w sobie ma moc, jest tajemnicze, potrafi poruszyć najbardziej wrażliwe struny w naszym życiu, w naszym organizmie. Potrafi to słowo nas zafascynować, potrafi nas także i zaniepokoić. To jest dobra okazja do tego, abyśmy zadali sobie pytanie, skąd jest ta moc? Ta moc, wiemy, jest od Boga, dlatego że Bóg zna nas doskonale. Zna całą historię mojego życia, zna całą moją przeszłość, zna to wszystko, z czym się borykam. I Słowo Boże dzisiaj nas poucza, że Pan Bóg, kierując swoje słowo do mnie, chce dosięgnąć głębi mojego serca. Jestem stworzony przez Boga w efekcie Jego miłości. Istnieję dlatego, że On bardzo mnie kocha, że z miłości mnie podtrzymuje tu przy życiu i pragnie, abym ja miłość także potrafił odwzajemnić się Mu samemu. Jednak zdaje sobie sprawę Pan Bóg również z tego, że jestem istotą niedoskonałą. Z jednej strony pragnę być z Bogiem, pragnę się Mu oddawać, pragnę Jego czcić. Wiem, że wszystko we mnie tęskni niesamowicie za miłością Boga, a jednak chcę pewne przestrzenie mojego życia zachować tylko dla siebie. I nie potrafię odwzajemnić miłością na miłość. I właśnie to jest problemem i źródłem wielu naszych cierpień, wielu naszych trudności, że jest ten konflikt wewnętrzny. Z jednej strony serce wyrywa się do Boga i pragnie Go kochać całkowicie, A z drugiej strony zachowujemy pewne przestrzenie dla siebie, tylko dla siebie, aby po ludzku się cieszyć. Ewangelia także i dzisiaj pokazuje nam, drodzy, że istnieje ten, który bardzo dobrze wie o tym konflikcie, który przeżywam. Tą istotą jest szatan. Pragnie wykraść mi zbawienie, którym obdarza mnie Pan Bóg, ale także i on zachęca mnie, pociąga mnie do tego, abym zachowywał pewne przestrzenie mojego życia tylko dla siebie. On wie, że to będzie sprzyjało oddalaniu się od Pana Boga. Będzie oczywiście może się wiązało z ludzką jakąś satysfakcją, z zadowoleniem ludzkim, chwilowym. Ale po tej chwilowej radości czy satysfakcji nastąpi znowu głęboka tęsknota za Panem Bogiem. Prośmy Pana Boga dzisiaj o to, aby Jego Słowo, które kieruje do nas, wywołało w nas prawdziwe echo, odpowiedź pragnącego serca, aby potrafiło kochać Pana Boga.